My w Muzeum Śląskim mamy też takie jedno niezwykłe miejsce, czyli Galerię Plastyki Nieprofesjonalnej, gdzie prezentujemy przede wszystkim malarstwo górników. Niezwykłe zjawisko charakterystyczne tutaj dla właśnie terenów górnośląskich, gdzie przez całą drugą połowę dwudziestego wieku górnicy w czasie wolnym w ramach hobby tworzyli malarstwo, obrazy, malowali, oddawali się sztuce i powstały z tego naprawdę niezwykłe dzieła dokumentujące zarówno ich doświadczenia artystyczne, ich fascynacje artystyczne, ale także dokumentujące życie codzienne na Śląsku i e, śląską rzeczywistość. Znajdziemy na tych obrazach wiele wizerunków kopalń, e, wiele scen z życia codziennego. Galeria ta pokazuje różnorodność i bogactwo inspiracji. W tej chwili w Muzeum Śląskim prezentujemy również nasz nowy nabytek, czyli rzeźbę przedstawiającą sylwetkę Wojciecha Korfantego, wielkiego śląskiego i polskiego polityka. Można jej dotykać, można wejść w jej przestrzeń, można robić sobie tam zdjęcia. Zapraszamy serdecznie, żeby ten nasz nowy nabytek zobaczyć, bo jest to rzeźba niezwykła. Muzeum Śląskie warto odwiedzić przede wszystkim dlatego, że jest to przestrzeń, która w bardzo różnorodny sposób opowiada o naszym regionie i skupia się zarówno na tych tematach związanych z historią, jak i z kulturą śląską. I jest to na pewno miejsce, w którym nasi zwiedzający mogą szerzej spojrzeć na ten Śląsk, który często jest taki bardzo stereotypowy, czarny, zadymiony, skupiony stricte na ciężkiej fizycznej pracy. Natomiast my w Muzeum Śląskim udowadniamy, że tak wcale nie jest. Więcej czasami bliżej jest Śląskowi do magii niż do węgla.